Pośród gwiazd w otchłani mroku, między rozwidleniem komet, mieszkał sobie mały książę i miał zardzewiały romet. Tym rometem mało jeździł, bo choć nań mówiono mały, to był dosyć duże bydle, z tłuszczu był zrobiony cały i przez takie komplikacje rzadko rower brał pod dupę. Wolał jeść i ciągle leżał lub gotował żarcia kupę. Raz, gdy siedział na planecie i palcami grzebał w nosie, kątem ucha wziął, usłyszał: złaź mi z kity, ty kolosie! Patrzy książę, co się dzieje? Czy to może jakiś spisek? Patrzy, oczom nie dowierza. A pod dupą leży lisek. Lisek wstaje ciut wkurzony, sroga jest u niego mina. Jeśli chcesz mnie waść oswoić, się od kity nie zaczyna. Trzeba najpierw drapnąć w ucho, podać jakąś dobrą strawę, miziu, miziu, noskiem w nosek, albo lepiej zrobić kawę. Nic w cię nie ma subtelności. Tyś jak dzika jest bestyja. Nic nie szepczesz, żadnych wstępów, tylko dupą hyc na ryja. Mogłeś zmiażdżyć mnie, prostaku. Ty opanuj się, człowieku. Jak oswoić chcesz mnie, chłopie, to się najpierw weź opiekuj. Myśli książę, fajny lisek, ma futerko rude, cudne. W samotności tutaj życie jest naprawdę bardzo nudne. Myśli, myśli, mały książę, fajną ty masz rudą kitę, jestem jednak ja hetero, cię wymienię na kobitę. Jak powiedział, tak też zrobił i choć miał wyrzuty duże, to zamienił lisią kitę na przecudną, słodką różę. Róża piękna, płatki gładkie, kolce wyciągała czasem, kiedy książę miast podziwiać, sztangą machał, robiąc masę. Nie umiała nań się złościć i choć miała pąków parę, mu to wcale nie wadziło. Brał swe dłonie swą gitarę, dla niej śpiewał serenady i łodygę obejmował, kiedy tylko róża chciała, to wywary jej gotował. Były pełne minerałów, jednym słowem zdrowa dieta. Dbał o różę tak jak umiał, w końcu jego to kobieta. Róża miała też dziwactwa, bo na przykład dla ochłody wkładać musiał dla niej w ziemię malinowe, słodkie lody. Czasem też, gdy głaskał płatki z błogą i szczęśliwą miną, to prosiła go, by wylał pod łodygę dobre wino. Morał szybko wam opowiem, prawda to nie nowa. Gdy rozkochasz w sobie różę, nawet róża kolce chowa.